Witajcie w kolejnym odcinku na kanale mekzo Gaming. W dzisiejszym zagramy w grę pod tytułem The Intruder. Tym razem jednak zagramy w mapę Mall, czyli centrum handlowe. Czy uda nam się uniknąć intruza, czy też nas pochwyci? Przekonamy się o tym już niebawem. Zapraszam na odcinek. Jeśli film się spodoba, zostaw łapkę w górę. Nie zapomnij zostawić subika z dzwoneczkiem, aby śledzić mój kanał. Tak więc zaczynajmy! Let's go! Alrighty, dobra. Jesteśmy w centrum handlowym.
This is an automated message. Your shift has begun. You will have to watch for any intruders until seven in the morning.
Ok, czyli tak jak w poprzedniej grze musimy tutaj obserwować intrudera.
Here's the process for your job. One. Watch for any intruders on the cameras. And two, if any breach is made in the building, call your nearest emergency service operator immediately.
Ok. Dobra. Sprawdźmy kamerę.
Checking for service I P. Error. No service is available.
Jak w kamerze dziewiątej będzie intruder. Nie ma go tutaj.
Service provided.
Zobaczmy. Kamera ós... teraz druga, kamera ósma. Nie widać go nigdzie. Pierwsza. Nie mogę namierzyć. To? Nie. O jest, dobra, jest na kamerze drugiej. Dobra, już go nie ma, już gdzieś sobie poszedł. Poczekajmy. O ja, zasilanie mi padło. Co teraz mam zrobić? Dobra, muszę... Bezpieczniki. Dobra, chyba się udało. Czekajcie, nie wiem gdzie on jest. Tu go nie ma. Dobra, jest na kamerze numer trzy. Obserwujemy ziomka. No już mam pierwszą E M. Co to jest? Musimy alarm wyłączyć. Dobra, nie wiedziałem, że to jakiś alarm. Nie doczytałem tego dokładnie. Ale dobra, alarm wyłączony. Gdzie jest ten brzydal? Jest tutaj, dobra. Jest tutaj. Teraz szybko musimy wyłączyć światło. I musimy się ukryć. Gdzie on jest? Jest jeszcze tutaj. Wchodzi czy nie wchodzi? Nie słyszę nic. No ty chyba go nie ma.
Znowu włączył alarm. A tu się włącza, dobra. Dobra, dobra, dobra. Włączmy światło. No nie ma go tutaj. Dobra, jest druga M, nie jest źle. Ale nie wiem, nie chodzi. Sprawdźmy, gdzie on może być. Nie widzę go nigdzie. O, czekajcie, kamery... W dziewiątce go nie ma. Jest, dobra, jest na drugiej kamerze. To spokojnie teraz. Ależ jesteś wstrętny ziom. Ależ jesteś paskudny, dobra. Czekamy spokojnie. Dobra, znowu te kamery. Nie ma? W siódmym, dobra, jest na siódmej. Sklep z butami. W obuwniczym. Trzecia A M padła, dobra. Znowu znikł. No jak na złość alarm włączył. Tu jest alarm, dobra. Sprawdzamy, gdzie jest. W dziewiątce go nie ma. Jest w piątce, dobra. Na drugim piętrze. Znaczy na piątce, dobra. W pią- na piątej kamerze. No ta gra mega przypomina Freddy'ego, co nie? Dobra, mamy to. Piątka. Ile jeszcze? Trzy godziny trzeba wytrzymać. Tu go nie ma. Gdzie on poszedł? Nie widzę go nigdzie. Drzwi się otworzyły? Znalazł mnie. Skuburkowaniec! Pójdzie sobie? Wlazł mi, nawet nie wiem kiedy. Poszedł sobie? Mogę wyjść? Trochę się cykam. Sprawdźmy.
Kurde, znowu alarm. Teraz ten alarm. Nie zgasiłem co prawda świateł, ale udało się. Dobra, gdzie on jest? Nie widzę go nigdzie. W sklepie z butami go nie ma. Na czwór- czwartej kamerze go nie ma. O dobra, jest na drugiej kamerze. Dobra. Damy radę. O, albo nie damy. Tu nie ma. Na jedynce nie widzę. W piątce go nie ma. W trzecim go nie ma. Jest w sklepie z butami, dobra. Jest już piąta godzina. Ale mi się zmiana trafiła, co? Jest dobra, jest na kamerze trzy. Dobra, włączamy to. Nie ma go tu. Dobra, jest ale na kamerze numer pięć. Drugie piętro. I znowu gdzieś poszedł. No i gdzie? No nie ma go nigdzie. Kurde, znowu tu włazi. Ja nie wiem, jak on tu włazi. Za długo go nie było na kamerach. No idź. Nie ma mnie tu. Tu nikt nie pracuje. Nikt nie pracuje. Idź sobie, papa. Dobra, polazł. Polazł sobie. Jak się drzwi zamknął. Jest szósta, czemu to się jeszcze nie kończy? Poszedł czy nie? No nie ma go, nigdzie go nie ma.
Jest, jest, udało się, dobra. Siódma A M. Zrobiliśmy to. Dobra, przesłuchują nas chyba. Co właściwie wydarzyło się ostatniej nocy? Był tam wysoki, chudy mężczyzna, który próbował mnie zabić. Poczułem się bezsilny wobec niego. Może być jednym z tych zmiennokształtnych. Zmiennokształtnych? Otrzymaliśmy raport na ten temat. Przybrał postać znanej osoby i próbował mnie zwabić do siebie. Może to być powiązane. Naprawdę? Zabrał młodego chłopca ten, który próbował zabrać ciebie. Później otrzymaliśmy telefon od mężczyzny, który z nas szydził. Wspaniale imitował głos chłopca. Czy tego gościa nie można po prostu zabić? Nic go nie powstrzyma przed dalszym terroryzowaniem nas. Najlepiej po prostu zadzwonić po odpowiednie służby i ukryć się do czasu przybycia pomocy. Okej, dzięki kochani za uwagę, trzymajcie się, do zobaczyska, pa pa!